Cześć, jesteśmy na kempingu Due Laghi.
To po włosku znaczy dwa jeziora i faktycznie kemping położony jest pomiędzy jeziorami w okolicach włoskiego Trydentu.
Mhm.
E, jesteśmy sobie na kempingu, mieszkamy w namiocie. Przyjechaliśmy wczoraj, więc jeszcze tak nie do końca rozgryźliśmy, co tu gdzie jest poza <laughs> toaletami. Ale właśnie zaraz idziemy sobie pozwiedzać kemping i oczywiście zabierzemy Was ze sobą.
Oczywiście.
To idziemy.
Gdzie?
Hej ho, hej ho, na plażę by się szło.
Na plażę byś szło.
<laughs> Idziemy zobaczyć yy, plażę nad jeziorkiem.
Tak. Ja mam procę, bo będę sobie strzelał kamieniami do wody.
Mamy flamingosa i ananasa i będziemy sobie pływać.
Oj.
Ej, uważaj, bo zaraz się przedziurawi nasz ananas.
Wielkiego.
Idziemy zobaczyć plażę. To jest wyjście z kempingu na plażę kempingową. Siedzimy sobie już na pomoście.
Tak.
Michał już jest cały mokry, już popływał. Jak woda?
Fajna! Na początku zimna, ale potem już jest bardzo fajna.
No, taka orzeźwiająca, ale bardzo przyjemna później. Super woda. Teraz zapuścimy żurawia na basen. Jak widzieliście, baseny nie są y, za duże i jakieś bardzo spektakularne. Jest jeden większy basen do takich rodzinnych zabaw, do pogrania w piłkę, do poskakania i do wygłupów. Jest mniejszy, znacznie mniejszy brodzik dla dzieciaków. Jeszcze jeden taki tyci-tyci dla maluszków z kilkoma tam zjeżdżalniami takimi plastikowymi. Więc szału takiego basenowego tutaj nie znajdziecie, ale można się fajnie pobawić. Są świetne animacje w wodzie. Jest taniec, w wodzie są jakieś zajęcia aquaerobik i tym podobne, więc no nie można się tutaj nudzić. Animatorzy dwoją się i troją, żeby tutaj się co chwilę coś działo. No i widoki. Widoki z basenu są fantastyczne. I jak to na wakacjach w górach bywa, pogoda zmieniła się w pięć minut.
I przyszła burza. I pioruny trzaskają. I deszcz leje. No. I siedzimy w namiocie. No to ruszamy na obiecaną wycieczkę po kempingu Due Laghi. Yy, zaczniemy od sanitariatów. Sanitariaty na kempingu są jedne, za to są ogromne i na początku trochę ciężko się w nich odnaleźć, zaraz wam je pokażę. Yy, pomimo tego, że camping jest dość spory, sanitariaty są jedne, to są tak duże, że nie ma tutaj nigdzie yy, żadnych problemów z kolejkami, są na bieżąco czyszczone. Jedyny minus yy, tutaj tych sanitariatów jest taki, że jest bardzo śliska podłoga. Jak jest mokra, to jest mega śliska, więc musicie uważać. Dobra. Tu mamy miejsce do mycia naczyń. Miejsce do prania. Są pralki i suszarki. O Jezu, właśnie ślisko jest. Pralki i suszarki. Pranie kosztuje, jak widzicie, pięć euro. A tutaj są toalety i prysznice damskie. Tutaj mamy toalety. No, tak to wygląda. To, co jest tu dziwne, to to, że jest jeden kurek i leci woda już odpowiednio ustawiona. Nie można jej, nie można sobie wziąć zimnego prysznica ani gorącego, leci po prostu ciepła woda. Aczkolwiek ona jest idealnie dobrana. Tam mamy część dla parceli przeznaczoną pod własny namiot, pod kampera, pod przyczepę. A tutaj są domki. Ślicznie tu jest, wiecie? Naprawdę, świetny camping, pięknie położony. Czyściutki, zadbany, bardzo przyjemny. O, tutaj jest klub dla dzieci. W tej chwili nie ma żadnych zajęć. Ale to spora sala zadaszona, więc w razie niepogody też tutaj zajęcia się odbywają. Zobaczmy, co my tu mamy. O, na przykład yy, szukanie skarbów. Albo Nutella Party była. Widzieliśmy. Yy, Disney Quiz na przykład. To też może być ciekawe. Disney Quiz. Prince and Princess Day. To dzieciaki sobie robią ozdoby i potem się przebierają. Bingo w restauracji, jak ktoś lubi grać w bingo. Wczoraj też widziałam tu jakieś takie zajęcia plastyczne. Naprawdę sporo tych zajęć jest tutaj bardzo sympatycznych, bardzo fajnych. Bardzo fajna grupa animatorów tutaj jest.
Dzisiaj też będzie trochę praktycznie o gotowaniu. Gotowanie na kempingu. Michał właśnie o MasterChef <laughs> szykuje nasze ulubione napoje arbuzowe.
Junior.
Często jest tak, że yy, nie chcecie słyszeć o gotowaniu na kempingu i czy w ogóle na gotowaniu na wakacjach. No i słusznie, jeżeli macie ochotę od tego odpocząć, to wakacje od tego właśnie są. Natomiast yy, my nie mamy problemu z tym, żeby gotować pod namiotem. Yy, jedyną chyba najbardziej upierdliwą rzeczą jest brak bieżącej wody, więc yy, trzeba się wcześniej zaopatrzyć w wodę, a później to wszystko iść do sanitariatów i umyć. I to chyba mnie najbardziej, że tak powiem, irytuje i tego nie lubię. Dlatego Michał chodzi myć naczynia. <laughs>
Niestety, matka mi każe, to muszę.
Matka każe. No, w każdym bądź razie yy, faktycznie jest tak, że, że to jest takie najbardziej upierdliwe. Natomiast samo gotowanie jest całkiem spoko. Przygotowujemy sobie potrawy przed namiotem, tutaj kroimy, przyrządzamy, potem tylko w namiocie, jak jest gorąco, to tylko w namiocie smażymy, gotujemy, przyrządzamy już takie potrawy na ogniu. Wychodzi to na pewno dużo taniej. Zakupy robimy zwykle w pobliskich marketach, nie w markecie kempingowym, na którym przebitka cenowa jest dosyć znaczna. Więc zawsze szukamy w pobliżu jakiegoś marketu. To, co polecamy Wam zabrać, to na przykład swoje noże. Takie sprawdzone, ostre, bo czasem te kempingowe są słabe.
Nie są, tak, są słabe.
I jeszcze tylko chciałam powiedzieć, że ja nie jestem jakimś wybitnym szefem kuchni. W domu także, nie tylko, że na wakacjach. I te dania y, takie, które gotujemy na kempingach, są takie bardzo proste i bardzo szybkie. Tak? To jest spaghetti, to jest jakiś kurczak, jakiś gyros z kurczaka na przykład z ryżem, tudzież z gnocchi, dzisiaj mam z gnocchi.
Tak, znaczy.
Y, to jest jakieś risotto na szybko. Co my jeszcze jadamy na kempingach? Takiego, co gotujemy.
Z- dania babci Zosi, oczywiście.
Są jakieś zupy takie gotowe. Co tam jeszcze jest? Omlety ostatnio.
O, tak. Moja kuzynka robi. Przepyszne.
Więc to nie są jakieś, wiecie, pięciodaniowe obiady. I to, co mogę wam polecić, to na przykład jeżeli lubicie kurczaka yy, jako gyrosa, to zabierzcie sobie przyprawy z Polski, ponieważ ani we Włoszech, ani w Chorwacji nie spotkałam, czy we Francji, przyprawy gyros. Więc ja też już się nauczyłam zabierać sól i pieprz, to w ogóle obowiązkowo zawsze. Yy, ostatnio właśnie zabieram bazylię, oregano, przyprawy do mięsa mielonego, przyprawy do kurczaka, taką panierkę do kurczaka, yy, czy właśnie przyprawę gyros.
Nie muszę wtedy latać tutaj po marketach i szukać, one zajmują niewiele miejsca. A zawsze jest gotowy obiad. Jakieś wielkie, te, jakieś wielkie te włoskie kurczaki wyrośnie. Muszę wam jeszcze powiedzieć o śmieciach, bo to jest dosyć istotna kwestia tutaj. Z reguły na kempingach takie duże kubły na śmieci znajdują się w kilku miejscach. To, że jest segregacja śmieci obowiązkowa na każdym kempingu właściwie, chyba nie spotkałam się w ostatnim czasie z kempingiem, który by nie miał segregacji śmieci, więc jest to standard. Czasem w domkach nawet macie trzy kubły na różne, różnego rodzaju odpadki. Jak nie, to po prostu używacie trzech różnych worków. Tutaj y, takie miejsce składowania wszystkich śmieci jest tylko w jednym miejscu na kempingu. I ja dzisiaj szłam tam wyrzucić te śmieci i ono zajęło jakieś pięć minut chyba szłam sobie. Natomiast wcale nie uważam tego za złe. Wręcz przeciwnie, bardzo mi się to podoba. Po pierwsze, nie budzi was hałasująca śmieciarka o siódmej rano, która wywozi śmieci położone gdzieś tam w waszym pobliżu, tak? Ustawione te kubły na śmieci. Po drugie, nie śmierdzi z tych kubłów, bo to jest naprawdę w takiej odległej części kempingu, więc yy, to jest naprawdę fajna opcja i chciałabym, żeby tak znaczy w większej ilości kempingów było. Yy, tak jak mówię, ona jest w oddalonej części troszeczkę. Yy, widziałam <laughs> nawet niektórzy podjeżdżali tym samochodem, co w ogóle trochę było śmieszne, yy, bo to nie jest aż tak daleko. Natomiast no, opcja jest naprawdę spoko. No i oczywiście segregacja śmieci podstawa. Idziemy na recepcję. Za moimi plecami znajduje się recepcja, miejsce, w którym załatwiacie wszystkie formalności związane z waszym przyjazdem i wyjazdem. Dodatkowo, jeśli jesteście od turoperatora, będziecie skierowani po zameldowaniu się na recepcji głównej do namiotu czy domku turoperatora i tam już dokonacie kolejnych formalności. Co na takiej recepcji dostajecie? Dostajecie takie bransoletki. Bransoletki, które upoważniają was do wstępu na prywatną plażę kempingu, na basen. Czasem są restrykcyjnie sprawdzane, czasem nie. Ale warto je mieć, żeby nie mieć tam jakichś nieprzyjemności. Dodatkowo dostajecie taki mały plastikowy kluczyk, którym otwiera się bramę wjazdową. Podjeżdżacie samochodem, wkładacie kluczyk w taki dzyndzelek, to może jak będę wjeżdżać tutaj, to wam pokażę. I szlaban się otwiera. Taki kluczyk wymaga depozytu chyba dziesięć euro. Oczywiście on jest oddawany w momencie, kiedy wyjeżdżacie i oddajecie kluczyk. No. No i tutaj też możecie oczywiście dostać wszystkie informacje odnośnie okolicy, jakichś fajnych rzeczy, które są tutaj do zwiedzenia. Jeśli nie wiecie, bądź przyjechaliście nie za bardzo przygotowani, to tutaj też wam udzielą wszystkich informacji, co warto zobaczyć w okolicy. Dadzą wam tysiące ulotek i na pewno sobie coś fajnego wybierzecie, bo okolica jest super. Camping położony jest przy dość ruchliwej ulicy.
Zaraz naprzeciwko znajduje się stacja benzynowa. O, tam za moimi plecami jest takie urocze miasteczko. I yy, stąd dosłownie jakieś, nie wiem, pięćset metrów przy pierwszym rondzie znajduje się supermarket. Dużo tańszy niż ten supermarket kempingowy. Natomiast też nie super tani. Jesteśmy w górach, tych marketów jest tutaj nie za dużo i ceny są jednak wyższe niż na przykład nad morzem. Ciut wyższe. Pokażę wam jeszcze mapkę. Bardzo dużo tutaj jest szlaków górskich i rowerowych. Jak lubicie pedałować po górach, to, to to jest super miejscówka dla was. To jest Lago di Levico, a to jest Lago di Caldonazzo. Nasz kemping, czyli kemping y, Due Laghi, czyli dwa jeziora, położony jest dokładnie tutaj. O, to, to mój paluch, tu, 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 nad tym jeziorem. Stąd wystarczy jechać sobie tak ziut i tu jest się na Lago Caldonazzo. Jezioro Caldonazzo jest ładniejsze, większe i ma fajniejsze widoki moim zdaniem. Yy, ale oba są fajne. I ten, i ten. Yy, także można sobie zmieniać plażę często. Gęsto. Dotarłam do ostatniej części kempingu, który chcę wam pokazać. To jest market, który jest za moimi plecami. Zaraz zajrzymy do środka. I restauracja. Yy, tutaj są różne godziny otwarcia tych marketów i restauracji. Nie będę ich wam tutaj teraz cytować, dowiecie się na recepcji, bo pewnie to się trochę zmienia. Yy, a bez sensu wam gadać, do której godziny jest co otwarte, także możecie sobie sprawdzić. Pamiętajcie tylko, że jest siesta. Yy, na pewno pizzę możecie zamówić od siedemnastej dopiero, więc jak przyjedziecie głodni na, o czternastej na kemping, to raczej warto mieć coś swojego, bo tutaj się nie zje tak wcześnie. No i tyle, co tutaj na tym kempingu jest. Są jeszcze, a jest jeszcze tylko kilka małych placów zabaw, to może też wam zaraz pokażę, bo tutaj są w Wow. W kempingu Due Laghi przyjechaliśmy do Trydentu, który jest oddalony od kempingu jakieś piętnaście kilometrów. I naprawdę warto tu przyjechać. To jest cudne, urocze miasteczko, położone w górach. Ma taki typowo włoski klimat takich miasteczek północy, coś jak Riva del Garda na przykład nad Gardą. Jest naprawdę cudnie i mają pyszne lody.
O tak, tak, tak.
Także wpadajcie tutaj, koniecznie.
I właściwie będę się już z wami żegnać. To wszystko, co chciałam wam pokazać na temat y, tego miejsca. Bardzo przyjemny kemping, bardzo fajny. Dla osób kochających góry, y, dla osób lubiących klimat małych miasteczek trydenckich, y, dla dzieciaków spragnionych frajdy i zabawy. Y, to jest to świetne miejsce. Naprawdę. Na pewno tu wrócimy, bo byliśmy tu tylko parę dni i mamy mały niedosyt. Więc na pewno sobie tutaj wrócimy jeszcze kiedyś, może z rowerkami górskimi i pośmigamy sobie trochę po szlakach rowerowych, których tutaj jest sporo w okolicy. I być może spotkamy się tutaj z wami. Ja się z wami żegnam. Bardzo dziękuję, że wytrwaliście do końca tego odcinka i zapraszam was na kolejny, yy, tym razem poświęcony kempingowi, który znajduje się tu niedaleko i nazywa się San Cristoforo. Pa, pa!